Witajcie kochani, zapraszam Was do wspólnego wykonania tego uroczego ptaszka wykonanego z rolki po papierze toaletowym, bibuły, pomponów, no i oczywiście papieru. Zaczniemy sobie od wyznaczenia wielkości papieru, którym okleimy rolkę. Przykładam sobie przy krawędzi moją rolkę i odrysowuję całą jej długość takimi dwoma punktami, a następnie linijką wyznaczam prostokąt, który wycinam i sklejam. Wybaczcie mi, jakoś mi to umknęło, film, gdzie oklejałam rolkę, zaginął i od razu przeszłam do frędzlowania bibuły. Odcięłam sobie taki powiedzmy 7-8 cm kawałek bibuły, który teraz nacinam na długość około 2/3, żeby zrobić taki frędzlowany kawałek. Pewnie taki już kiedyś robiliście, to nic trudnego, trzeba tylko delikatnie rozdzielać tę bibułę, tak jak widzicie, żeby się nam nie urywały te frędzelki. No i tak wykonana frędzlowana bibuła posłuży do stworzenia sukienki naszego ptaszka. Zahaczam ją klejem na mojej rolce i owijam, wyjeżdżając coraz to wyżej na mojej rolce, żeby tworzyły się takie warstwy tych falbanek, tych frędzli. A następnie, kiedy mam już odpowiednią ilość tych moich frędzelków, po prostu zaklejam ją na końcu kolejnym kawałkiem kleju na gorąco. I tak wygląda nasza rolka z frędzelkami. Czas teraz na kolejny kawałek papieru. Składam na pół, taki około 10 cm długości 20 cm kawałek i wycinam z niego taką falbankę. Będzie to góra naszej sukieneczki. Sklejam ją z tyłu, tak jak widzicie na rolce, przy pomocy kleju na gorąco. Przytrzymuję, żeby klej zastygnął i porządnie się tu złapał. I lecimy z kolejnym elementem. Przykleiłam plastikowe oczka, wycięłam trójkącik z brązowego papieru z bloku technicznego, taki odstający. I przyklejam go na środku między oczkami na tym metalowym, <laughs> miętowym papierze. Dodaję czerwonym, różowym lub jakimś takim pudrowym pisakiem kropeczki tworzące zarumienione policzki, a z małego kawałka różowego papieru, który złożyłam, jak widzicie, na pół, wycinam takie, można powiedzieć, piórko, skrzydełko. Złożyłam kawałek papieru na pół, żeby wyszły mi dwa identyczne. Wycinałam jednocześnie wtedy na dwóch kawałkach papieru i tutaj w ten sam sposób składam sobie dwa kawałki do jednego i wycinam kolejny raz takie same dwa piórka, skrzydełka, zwał jak zwał.
Następnie wzięłam jeszcze fioletowy papier i z niego również wycięłam tym razem już większe skrzydełka w troszkę innym kształcie niż te mniejsze. No i jeszcze czas teraz, żeby je posklejać w całość. Nacinam miętowe delikatnie od dołu i sklejam na krzyż te nacięte kawałki, żeby stworzyć takie wklęsłe skrzydełko, które przyklejam od razu do fioletowego skrzydełka. Różowe również nacinam, sklejam klejem na gorąco te nacięte kawałki na krzyż, no i podklejam na tych miętowych skrzydełkach i takie skrzydełko z trzech warstw różnych kolorów mamy gotowe. Drugie skrzydełko w ten sam sposób. No i zaraz będziemy przyklejać je na bokach naszego ptaszka. Wycinam sobie taki paseczek z twardego papieru z bloku technicznego, który składam, sklejając na końcówce klejem na gorąco w trójkącik i ten trójkącik posłuży mi do przymocowania tego skrzydełka. Zaraz Wam pokażę, w jaki sposób, ale tworzę od razu też drugi identyczny trójkącik, żeby posłużył do przymocowania drugiego skrzydełka. No i mamy tu dwie dłuższe krawędzie i za jedną z tych dłuższych krawędzi przyklejam mój trójkącik do skrzydełka od spodu, a następnie za drugą z tych dłuższych krawędzi przyklejam skrzydełko do mojego ptaszka. Dzięki temu te skrzydełka będą fajnie tu odstawały, nie będą się chowały do tyłu na moją rolkę i będą fajnie utwardzone. Na koniec postanowiłam jeszcze przyozdobić głowę i początki skrzydełek pomponami dopasowanymi kolorystycznie do mojego ptaszka. No i będzie on już gotowy. Myślę, że może posłużyć jako fajna zabawka lub ozdoba. Koniecznie zróbcie go ze mną. Zostawcie łapkę w górę, jeśli Wam się spodobał i subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. Liczę na to, że usłyszymy się już niedługo w kolejnym. Papatki!